Joel Embiid, Jayson Tatum, Devin Booker, DeMar DeRozan, Klay Thompson, James Harden, Paul George, Kawhi Leonard, Russell Westbrook. Lista imponujących nazwisk, dla których największą inspiracją był nie kto inny jak Kobe Bryant, wydaje się być nieskończona. Fascynacja jednym z najlepszych koszykarzy i najciekawszych sportowych osobowości zarazem w ostatnim ćwierćwieczu wydaje się być czymś oczywistym dla zakochanego w koszykówce nastolatka. Czasami jednak ta platoniczna miłość bywa dziełem przypadku. Giannis Antetokounmpo, dwukrotny M V P, mistrz N B A, zdobywca nagrody dla najlepszego obrońcy, sześciokrotny All-Star, a także sześciokrotny członek pierwszych piątek sezonu. Aktualnie wydaje się być najlepszym koszykarzem na świecie, z czym oczywiście można by się kłócić, bo każdy ma swoje racje. A, ale tak, jest najlepszym koszykarzem na świecie. Być może byłby kolejnym anonimowym, zapomnianym przez świat biednym imigrantem, gdyby nie inspiracja zaczerpnięta od Kobiego Bryanta. Czy to tania nadinterpretacja i próba stworzenia tezy na krzykliwy filmik na YouTube'a? Trochę tak. A może jednak zupełnie nie.
You know, I grew up with Kobe. You know, Kobe influenced my life.
Kobe Bryant miał wpływ na setki koszykarzy w N B A, miliony fanów koszykówki na całym świecie. Kobe miał wpływ na ciebie, Kobe miał wpływ na mnie, choć Kobe nigdy nie dowiedział się nawet o moim istnieniu. Ta magia Kobiego unosiła się w powietrzu, w falach radiowych, dlatego śmiem twierdzić, że Kobiemu wystarczyła jedna przypadkowa sytuacja w pewnym obskurnym mieszkanku w Atenach kilkanaście lat temu, by zainspirować jednego z najlepszych koszykarzy aktualnego pokolenia. I o tym już za chwilę. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i wraz z rozpoczęciem siedemdziesiątego siódmego sezonu N B A chcę wam opowiedzieć nieco o relacji Kobiego Bryanta z Giannisem Antetokounmpo. To ciekawa, chociaż z wiadomych przyczyn względnie krótka przyjaźń, która jednak pozostawiła po sobie kilka niezacieralnych śladów. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili kciuka w górę pod tym filmem i zasubskrybowali ten kanał po więcej koszykarskich treści. Jeśli chcecie mieć pewność, że nic wam nie umknie, kliknijcie również w dzwonek obok przycisku subskrybuj, bo to naprawdę się przydaje. Zrobicie to dla siebie, a przy okazji także dla mnie, bo dzięki temu pomagacie mi w rozwoju kanału. To jest jak z asystami, lepiej podać, bo wtedy dwóch graczy na boisku jest szczęśliwych, prawda? Życie Giannisa to szalenie ciekawa i inspirująca historia. Można by rzec, że nawet nieprawdopodobna. Rzadko zdarza się, by nielegalny imigrant żyjący w nieprzyjaznym państwie dostał się do N B A, a nawet stał się jedną z jej największych gwiazd, prawda? Więcej o jego drodze możecie się dowiedzieć z tej oto książki.
I owszem, zgodzę się z tezą, że być może jest za wcześnie, by wydawać biografię sportowców, przed którymi jeszcze wiele lat wspaniałej kariery, ale ta pozycja opowiada przede wszystkim o jego dzieciństwie, o biedzie i o przyzwyczajeniu do pustego brzucha, o próbie unikania greckich rasistów, czy o próbie szukania uśmiechu nawet w tych najbardziej dramatycznych okolicznościach. Giannis jest nie tylko świetnym koszykarzem. Giannis jest wspaniałym człowiekiem, który pomimo sukcesu i pieniędzy nigdy nie zmienił się na gorsze. I o tym wszystkim jest właśnie ta książka. Także jak zwykle słowa uznania dla wydawnictwa S Q N za kolejną koszykarską pozycję. Sprawdźcie ją koniecznie, link znajduje się w opisie pod tym filmem. Antetokounmpo po raz pierwszy ujrzał Bryanta w telewizji podczas jednego z poranków, gdy zupełnie przypadkowo przełączając kanały natknął się na mecz N B A. Na ekranie można było zobaczyć pojedynek Los Angeles Lakers z Boston Celtics. Najlepszym zawodnikiem na parkiecie był Kobe Bryant i to właśnie jego najbardziej zapamiętał trzynastoletni wówczas Giannis. Był to pierwszy mecz N B A, jaki zobaczył na żywo i moment, w którym Kobe najwidoczniej zasiał w nim fascynację do koszykówki. Było to coś świeżego dla Giannisa wychowanego w domu, w którym najważniejszym sportem była piłka nożna. Zainteresowanie gwiazdorem Lakersów z początku było przyjemną ciekawostką w okresie trudnego dorastania, w biedzie, głodzie i strachu. Ale dla młodego umysłu jeden mecz Kobiego to zdecydowanie za mało, by to zainteresowanie zaspokoić. Ciężko zarobione pieniądze Giannis wydawał na wizyty w kafejkach internetowych. Wraz z braćmi wyszukiwał na YouTubie miksy oraz highlighty innych koszykarzy i pochłaniał wszystkie filmiki świata, poszerzając swoją wiedzę o najlepszej lidze koszykówki. Oglądali Juliusa Ervinga i jego niepodrabialną elastyczność w powietrzu. Giannis zakochał się w szybkości, intensywności i w crossoverze Allena Iversona. Kostas, brat Giannisa, również stał się z miejsca fanem stylu gwiazdy Philadelphia seventy-sixers, zresztą stylu także pozaboiskowego. Obaj pragnęli zapleść na głowie charakterystyczne warkoczyki, cornrowsy, zupełnie jak A I. Bracia poznali też dzięki internetowi siłę i wszechstronność LeBrona Jamesa, ale Giannisowi serce skradło przede wszystkim dwóch graczy. Kevin Durant, wówczas wschodząca gwiazda Oklahoma City Thunder oraz świętej pamięci Kobe Bryant. Giannis chciał połączyć ze sobą wszystko to, co obaj panowie mieli do pokazania światu. Chciał być zarazem tak wysoki i wszechstronny jak K D, tak kreatywny i imponujący jak Kobe. Oglądanie highlightów swych ulubionych graczy czy motywujących mixtape'ów i mini-dokumentów z nimi stało się dla Giannisa obsesją. Giannis zakochał się w ciężkiej pracy, chciał być tak intensywny jak Kobe Bryant. Chciał, by przeciwnik widział w jego oczach błysk szaleństwa.
Kilka trudnych lat później Giannis wylądował w Ameryce. Został wybrany z piętnastym pikiem draftu w dwa tysiące trzynastym roku. Wysoko, jak na gracza znikąd, którego jedyną zaletą była specyficzna, elastyczna budowa ciała. Wybranie Giannisa tak wcześnie było sporym ryzykiem, ale gdy spojrzymy na czternaście poprzednich pików, to hej, myślę, że to nie Cavs, a właśnie Bucks wygrali loterię draftu. Giannisowi zawsze imponował Carmelo Anthony, wówczas jeden z najlepszych koszykarzy w lidze. Już w grudniu, zaledwie po kilku miesiącach rozgrywek, dziewiętnastoletni Giannis otrzymał od trenera zielone światło na grę w pierwszej piątce. Dla młodziutkiego, chudziutkiego, nieopierzonego i wiecznie chcącego coś udowodnić zawodnika była to szansa, której nie mógł zmarnować. Przeciwko Anthony'emu Giannis zaliczył dziesięć punktów, siedem zbiórek, dwa przechwyty, dwie asysty oraz blok w niecałe czterdzieści dwie minuty gry, ale to nie statystyki robią tu wrażenie, tylko intensywność, z jaką Giannis wszedł w mecz. Antetokounmpo był wściekły. Był jak w końcu spuszczony z łańcucha pies, od pierwszych minut robił wszystko, by jak najbardziej uprzykrzyć życie supergwieździe Knicks. Carmelo zakończył mecz z dorobkiem dwudziestu dziewięciu punktów, a Nowy Jork zwyciężył. Giannis po meczu powiedział reporterom, że nie mógł wytrzymać poniżającego zachowania Anthony'ego. Nie mógł zdzierżyć jego trash talku. Widział w oczach Carmelo pogardę i dlatego z taką zaciekłością postawił mu się w obronie. Po dziesięciu latach okazało się, że nic takiego nigdy nie miało miejsca. Jedyne, co Carmelo powiedział wówczas do Giannisa, to był zwykły small talk w stylu hej, jak masz na imię? Bo tak naprawdę to Giannis stworzył sobie w głowie scenariusz, który wywołał w nim gniew. Uwierzył w kłamstwo, byleby zmotywować się do jeszcze intensywniejszej gry. Skądś to znamy, prawda? Wystarczy przywołać przykład słynnego LaBradforda Smitha, który rozegrał świetne spotkanie przeciwko Michaelowi Jordanowi tylko po to, by M J zobrazował go w swojej głowie jako największego wroga już w kolejnym meczu.
It, it became personal with me.
Wystarczy przypomnieć sobie, z jaką zaciekłością Kobe Bryant wychodził na swoich bezpośrednich obrońców, jak bardzo chciał ich zniszczyć. Giannis miał dopiero dziewiętnaście lat, a już wykorzystywał psychologiczne triki zaczerpnięte od Kobiego czy M J'a. Obsesja. Zanim doszło do boiskowego spotkania między fanem oraz idolem, minęły dwa lata. Ponad. W okresie, gdy Giannis wchodził do ligi, Kobe opuścił mnóstwo spotkań z powodu zerwania Achillesa i innych powikłań.
W trzecim sezonie Giannisa, piętnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, Kobe po raz pierwszy zobaczył się z Giannisem na żywo. Sam mecz nie miał tu żadnej niesamowitej historii. Lakers zniszczyli Bucks niemalże dwudziestopunktową przewagą, a Kobe zdobył dwadzieścia dwa punkty i sześć asyst w dwadzieścia siedem minut gry. Giannis zagrał poprawnie, piętnaście punktów, sześć zbiórek i pięć asyst. Ale nie był to popis, który zwróciłby uwagę gościa, którego zobaczył po raz pierwszy na ekranie telewizora te siedem lat wcześniej. Dwa miesiące później, podczas kolejnego meczu Bucks z Lakersami, w końcu doszło do bezpośredniej rozmowy Giannisa z Kobim. Bryant zawsze potrafił docenić czyjąś wielkość, wspaniały talent i w tym spotkaniu ujrzał to wszystko w postaci Giannisa. Antetokounmpo, który coraz lepiej odnajdywał się na pozycji rozgrywającego w systemie Jasona Kidda, zdobył dwadzieścia siedem punktów, dwanaście zbiórek, dziesięć asyst, a to wszystko przy zaledwie jednej stracie i skuteczności na poziomie siedemdziesiąt procent. Dodajmy do tego aż cztery bloki, z czego dwa wykonał w jednej akcji na dwóch zawodnikach Lakers i trzy przechwyty, z czego jeden bezpośrednio po złym podaniu Kobiego, i mamy przed sobą obraz gościa, który był wszędzie i zrobił wszystko, a do tego wygrał dla swojej drużyny mecz.
twenty-two. And again, a turnover lost by Lou Williams. Middleton, Giannis, a tight follow for the jam.
Alley-oop od tablicy do Antetokounmpo był najefektowniejszym zagraniem spotkania.
And you thought the Lakers about Showtime. Find that play within the context of what you were on is transition basketball.
Wisienką na torcie był oczywiście wpis triple-double do statystyk. Pierwsze triple-double w karierze Giannisa.
It's, it's the same as a alley-oop that you throw behind you for a dunk.
A to wszystko na oczach Kobiego Bryanta. Po meczu Kobe podszedł do starego znajomego, Jasona Kidda, pytając go o tego dryblasa z trzydziestką czwórką na plecach. Stary, kim jest ten dzieciak? Jest tak utalentowany, że jeśli utrzyma głowę na właściwym miejscu, może stać się w przyszłości supergwiazdą.
Clock still running. Huertas. Young in traffic, knocked out by Giannis.
Kidd zabrał Giannisa do szatni gości na prywatną rozmowę z Kobim, co zresztą zostało dokładnie opisane w tej książce. Kobe nie miał pojęcia, jak wiele znaczyła dla Giannisa rozmowa, która nastąpiła chwilę później. Wielokrotny mistrz N B A udzielał Giannisowi porad przez około godzinę. Cytując z książki, powiedział, że ma popracować nad rzutem z wyskoku, że codziennie ma ćwiczyć na hali i oddawać po tysiąc rzutów dziennie. Giannis obiecał, że będzie ich oddawać półtora tysiąca. Kobe powiedział mu też, jaki rodzaj mentalności trzeba w sobie wyrobić, żeby być wielkim. Musisz być poważny, aż do ostatniego dnia twojej koszykarskiej kariery. Zwrócił mu również uwagę na to, jak ważny jest okres rehabilitacji po kontuzjach, dbanie o swoje ciało, gotowość do poświęceń. Musisz mieć instynkt zabójcy, ciągnął Kobe. Musisz mieć pewność, że nikt nie będzie w stanie cię pokonać i że nikt nie będzie pracował ciężej od ciebie.
Giannis nie umiał powstrzymać uśmiechu. Wrócił biegiem do szatni i zaczął opowiadać kolegom z drużyny. Właśnie rozmawiałem z Kobim. Rozmawiałem z bohaterem mojego dzieciństwa. Kobe mi powiedział, że mam ciężko pracować i że nie wolno mi szukać wymówek. Niczym podekscytowany mały chłopiec powtarzał każde zdanie po kilka razy, jakby próbował nauczyć się ich na pamięć. Kobe poświęcił Giannisowi mnóstwo czasu, bo wiedział, że będzie to dla niego ostatnia taka okazja. Zaledwie dwa miesiące później Bryant przeszedł na sportową emeryturę. Zrobił to w swoim stylu, rzucając sześćdziesiąt punktów w pożegnalnym meczu. Giannis musiał chwilę poczekać na kolejną możliwość poobcowania z Kobim. Po zakończeniu kariery sportowca Bryant zaczął udzielać się częściej w social media. Rzucał wyzwaniami w stronę młodych zawodników, by zmotywować ich do cięższej pracy nad swoim talentem. Giannis postanowił zaczepić Kobiego i podpytać o challenge dla siebie. Bryant odpisał mu krótkim, trzyliterowym akronimem M V P. Giannis wspomina to w ten sposób. Na początku traktowałem to jako żart, nie sądziłem, że Kobe w ogóle mi odpisze, ale gdy już to zrobił, to sprawił, że zacząłem w to wierzyć. Jeśli Kobe myśli, że jestem w stanie to zrobić, muszę to zrobić. I zrobił to. W dwa tysiące dziewiętnastym roku sięgnął po swoją pierwszą statuetkę M V P. Gdy już to osiągnął, poprosił o kolejne wyzwanie i otrzymał od Bryanta cel – zdobyć mistrzostwo N B A. I choć Kobe nie dożył tego momentu, Giannis nie dość, że zdobył drugą nagrodę dla najbardziej wartościowego zawodnika w lidze, to i sięgnął po pierwszy tytuł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Gracz znikąd, który chciał być po prostu solidnym roleplayerem, dzięki ciężkiej pracy i motywacji znalazł się na samym szczycie hierarchii N B A. Niesamowite. Zanim to wszystko nastąpiło, Giannis musiał pokonać po drodze kilka szczebli na tej drabince. Gdy w dwa tysiące siedemnastym po raz pierwszy wystąpił w meczu gwiazd, cały świat zaczął coraz bardziej poważnie traktować tego wyjątkowego zawodnika. To właśnie w tym sezonie zdobył statuetkę dla gracza, który poczynił największe postępy, ale głód wciąż nie był zaspokojony. Obsesja cierpi, jeśli nie wchodzisz do playoffów lub gdy odpadasz w zaledwie pierwszej rundzie. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku Giannis wyruszył na swój drugi mecz gwiazd tylko w jednym celu, by móc przyłapać gdzieś na korytarzu czy przy boisku Kobiego Bryanta i namówić go na wspólne treningi podczas okresu międzysezonowego. Kobe nie miał nic przeciwko. Giannis był w siódmym niebie. Latem doszło do spotkania. Wszyscy znamy niesamowite historie o podejściu Kobiego do treningów. Wstawanie o trzeciej nad ranem, przyjazd na halę kilka godzin przed kolegami z drużyny i te sprawy. No cóż, mimo że panowie umówili się na konkretną godzinę, Giannis przybył na miejsce trzy godziny wcześniej. Po całym treningu młody czuł przeogromną dumę z tego faktu i nie omieszkał wypomnieć jej Bryantowi.
Hej, byłem na hali przed tobą, powiedział. Kobe skwitował to mrocznym haha, puszczając to mimo uszu, więc Giannis powtórzył to jeszcze głośniej i dobitniej. Byłem na hali przed tobą, trzy godziny wcześniej. Cisza. Kobe najwidoczniej nie chciał przyznać, że obsesja Giannisa w tym przypadku była większa i coraz bardziej nieznośna. Sam trening był dla Giannisa jedną z najważniejszych lekcji w życiu. Gracz Bucks zadawał Bryantowi mnóstwo pytań, zwracał uwagę na najmniejsze szczegóły, miał dodatkowo przy sobie notesik, w którym wszystko skrzętnie zapisywał. Zachowywał się zupełnie jak Kobe te niemalże dwie dekady wcześniej, kiedy podczas pierwszych spotkań przeciwko Chicago Bulls męczył na boisku Michaela Jordana. Nie tylko grą w obronie, ale też serią pytań i chęcią czerpania wiedzy. Z początku Giannis był nieco onieśmielony. Czy na pewno może zadawać Bryantowi tak wiele pytań, zupełnie jakby był dzieckiem męczącym rodzica co pięć sekund? Kobe nie miał nic przeciwko. Był cierpliwy i odpowiadał na wszystko. Na koniec zwrócił mu uwagę, że nie ma niczego złego w byciu jak dziecko. W zasadzie Giannis musi być jak dziecko. Musi korzystać ze swojej wyobraźni jak dziecko. Dzieci są kreatywne, potrafią bawić się dwoma kamieniami, wymyślając jakieś niestworzone rzeczy. Kiedy jesteś dzieckiem, to wciąż chcesz się uczyć i zadajesz pytania. Dlaczego muszę to robić? Dlaczego muszę siedzieć na miejscu pasażera? Dlaczego muszę iść dzisiaj do szkoły? Ciągle zadajesz pytania. Bo jesteś dzieckiem. Panowie rozmawiali, śmiali się, tłumaczyli sobie wszystkie elementy koszykarskiego rzemiosła i wydawać by się mogło, że są jak ziomki. Gdy jednak wchodzili na parkiet, by przećwiczyć ruchy i ustawienia, Kobiemu od razu zmieniało się nastawienie. Słowami Giannisa, myślę, że Kobe miał dwie osobowości. Bryant był nieustępliwy. Rozkazywał Giannisowi powtarzać daną czynność po dwadzieścia pięć razy. I nie, że dwadzieścia pięć razy ma to zrobić, tylko dwadzieścia pięć razy ma zrobić to poprawnie. Ma mu się udać. Przyjazne nastawienie Kobiego znikało, a w jego miejsce pojawiał się chłodny i nieustępliwy nauczyciel. Zachowywał się, jakbym był dla niego kimś obcym, wspomina Giannis. I tak, była to kolejna z istotnych lekcji. W czasach, w których wszyscy zawodnicy są kolegami, spędzają ze sobą wakacje, wspólnie trenują, chodzą na imprezy, Giannis chce być jak Kobe. Unika ich, nie spoufala się, robi wszystko, by nie zdradzić im swoich postępów. W rozmowie z Adrianem Wojnarowskim powiedział, czy Kobe był z kimś tak blisko? Czy Kevin Garnett trzymał sztamę z rywalami? A Michael Jordan? Myślę, że na tym polega rywalizacja. Wiem, że będę grał przeciwko tym wszystkim gościom w playoffach w ciągu najbliższych kilku lat, więc staram się nie budować żadnych relacji, bo chcę przeciwko nim występować zawsze na stuprocentowej intensywności. A co gdybym się z kimś zaprzyjaźnił? Może wtedy grałbym na pięćdziesiąt procent albo po prostu dawał komuś fory. Nie chcę, by cokolwiek mnie powstrzymywało przed dawaniem z siebie wszystkiego.
Taki punkt widzenia bardzo kojarzy się ze staroszkolnym nastawieniem i nie zawsze jest mile widziany przez aktualne gwiazdy. Bo czy Giannis jest lubiany w lidze? Ze względu na swoją boiskową nieustępliwość nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. W finałach N B A w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku C J McCollum sugerował, że to Khris Middleton może być numerem jeden. James Harden rzucił w eter słynny tekst o tym, że bieganie i wsadzanie nie wymaga umiejętności. Andre Iguodala powiedział, że Rasheed Wallace byłby lepszy od Giannisa. Charles Oakley i Gilbert Arenas również umniejszali talentowi i etyce pracy Antetokounmpo, ale tutaj to już nawet nie mam siły, by przytaczać te pierdoły. Ale czy to ważne? Jedyne, co mi przychodzi na myśl, to ta słynna reklama z Kobim Bryantem. Hate me. To tylko dodatkowa motywacja.
Kobe, you suck!
I've been hating you.
Najważniejsze, że w Milwaukee Giannis jest kochany. Jest wspaniałym człowiekiem, wybitnym koszykarzem, już mistrzem N B A i jednym z najlepszych koszykarzy ostatnich kilku lat. Akurat w jego przypadku obsesja doprowadziła go na sam szczyt i być może nie wyglądałoby to tak kolorowo, gdyby nie ten jeden przypadkowy mecz N B A, włączony w piwnicy kilkanaście lat wcześniej.
My hate was growing stronger.
As you became a habit to me. Don't make me stop now. I hate, well, I hate you.
Dzięki, że obejrzałeś ten film do końca. Jesteś w porządku. Cześć!
I hate you. I hate you.
I hate. Don't make me. Don't make me.